Oto samochód poruszający się z prędkością V. W pewnym momencie kierowca zauważył w odległości R na swojej drodze przeszkodę. To ten prostokąt szary. Ma dwie możliwości, podczas których będzie próbował nie zderzyć się z przeszkodą. Pierwsza możliwość jest taka, że naciska na pedał hamulca, pojawia się siła hamująca, siła tarcia i kierowca liczy na to, że samochód zatrzyma się tuż przed przeszkodą. I druga opcja, wchodzi w ruch po okręgu o promieniu R i liczy na to, że samochód ominie przeszkodę. Rozpatrzmy pierwszą wersję. Pojawia się siła F przeciwnie zwrócona do prędkości. Jest to siła tarcia, siła hamująca. Na początku samochód miał energię kinetyczną M V kwadrat przez dwa, na końcu jest ona równa zero. Zachodzi zmiana energii kinetycznej, równa jest pracy siły wypadkowej. Rozpisujemy zmianę energii kinetycznej jako różnicę. Energia kinetyczna końcowa zero, a początkowa M V kwadrat przez dwa. I praca siły F minus F razy R. Minus dlatego, że siła F jest zwrócona przeciwnie do przemieszczenia. Stąd wyznaczamy potrzebną siłę tarcia, która spowoduje to, że samochód zatrzyma się przed przeszkodą. I druga wersja. W drugiej wersji musi podziałać na samochód odpowiednia siła dośrodkowa. Jest to również siła tarcia. Zachodzi siła dośrodkowa równa się, no znany wzór M V kwadrat przez R. Popatrzmy na te dwa wzory. Znajdźmy stosunek. Masy, prędkości, promienie upraszczają się, zostaje dwa. Znaczy to, że wtedy, gdy kierowca wejdzie w łuk po okręgu o promieniu R, to musi na samochód działać siła dwa razy większa niż w pierwszej wersji.